Cześć, dzień dobry.
Cześć!
Witamy z przełęczy Lavazé na granicy dwóch regionów autonomicznych Trentino i południowego Tyrolu.
A będzie to odcinek troszkę inny, bo przelotowy w drodze.
Natomiast tak naprawdę za chwileczkę będziemy systematycznie zjeżdżać w kierunku Bawarii i właśnie o Dolnej Bawarii będzie ten odcinek.
Zapraszamy.
Zobaczymy niewiele, albo wręcz przeciwnie, całkiem sporo. Główną bohaterką tego odcinka będzie Pasawa, jedno z najciekawiej położonych miast Europy. Zobaczymy, co i w jakiej cenie można tu zjeść oraz komu służyła ta twierdza i dwa miejsca w okolicy o zaskakująco włoskich wątkach. Zresztą Pasawa również bardzo włosko się nam zaprezentuje.
Tak się składa, że można się pomylić albo zapomnieć, że opłata za przejazd przełęczą Brenner w wersji autostradowej oraz później ten odcinek po przełęczy Brenner w stronę Innsbrucka jest, słuchajcie, dodatkowo płatna. Chyba 13,5 euro czy 12,5, mimo tego, że na przykład posiadacie winiety na Austrię. Ale po raz chyba drugi już jedziemy trasą SS12, która jest równoległa do autostrady. Za chwileczkę przejedziemy granicę. Ona jest bezpłatna. Jest oczywiście wolniejsza, ale według nawigacji do Innsbrucka tracimy około 30 minut. Piękne są widoki. Czasami niestety trzeba zwalniać w miejscowościach, ale no warto też to rozważyć, gdy albo A, nie chcecie płacić więcej, albo B, nie spieszycie się jakoś strasznie, albo C, chcecie pooglądać troszkę ładniejsze widoki niż tylko wiadukty i tunele. Aktualne ograniczenia na trasach ekspresowych stówka, na autostradach 130. To jest ten fragment, o którym mówiłem przed chwileczką, a my jesteśmy gdzieś tutaj z bardzo ładnym widokiem okolice miejscowości St. Gertrude, zameczek.
Spieszmy się kochać niemieckie autostrady, póki są wciąż darmowe i jest ich tak dużo. Za około godzinkę dojedziemy do naszego celu, czyli malutkiej mieścinki na południe od Pasawy.
To jest znak, którego nam osobiście <laughs> brakuje w środkowych Włoszech. Mniemam, że teraz po prostu dojdziemy tym na dworzec, a nie skończy się w jakimś zaskakującym miejscu nagle chodnik.
Passau.
Zdecydowaliśmy się mieszkać w miejscowości Fürstenzell po to, aby nie musieć wjeżdżać do miasta i płacić za parkingi, tylko dojechać sobie na przykład wygodnie pociągiem.
Wspinamy się na niewysokie wzgórza, one się nazywają Niederbayerwald. Taka wysoczyzna dolnobawarska, na 450 metrów. Przy dobrej pogodzie oczywiście widać stąd szczyty Tatr. Przy dobrej pogodzie widać stąd oczywiście szczyty Alp. A teraz zjeżdżamy już w kierunku Doliny Dunaju.
Bahnsteigkante. Bedarfshalt. Zum Aussteigen bitte jetzt Haltewunschtaste betätigen. Pasawa ma około 50 tysięcy mieszkańców. Nie jest to wiele, ale jak na wschodnią Bawarię sporo. Mniej więcej tyle co Inowrocław, Leszno, Stargard, Suwałki czy Gniezno. A propos Gniezna. W historii Europy Środkowej, czy też nawet Słowian, Pasawa odegrała bardzo istotną rolę. Otóż była ważnym ośrodkiem kościelnym, z którego chrześcijaństwo wyszło do Słowian. Biskupstwo powstało tutaj już w 737 roku. Dość szybko stało się arcybiskupstwem i to właśnie ono ochrzciło państwo wielkomorawskie, jej władcę Mojmira, pierwsze chrześcijańskie państwo Europy. Mimo że później zwróciło się w stronę Bizancjum, religię przyjęło z Bawarii. W rocznikach fuldyjskich czytamy też, że w Dolnej Bawarii, w Ratyzbonie, chrzest przyjęła cała elita państwa czeskiego, zanim zrobił to władca Bożywój z rąk świętego Metodego. Polska na chrzest musiała czekać jeszcze 100 lat. Albo niekoniecznie, bo Śląsk i ziemie Wiślan z Krakowem, jeśli należały do państwa wielkomorawskiego, a jest taka poważna teoria, to należały do państwa chrześcijańskiego dużo wcześniej niż Wielkopolska. Częściowo dzięki Pasawie właśnie.
Pasawa to jest miasto, które nazywane jest bardzo często miastem trzech rzek. A dlaczego tak jest nazywane? O tym opowie nieco później Marcin. Poza tym jest to miasto o bardzo wyjątkowym charakterze, włoskim charakterze, ponieważ w XVII wieku po wielkim pożarze zostali tutaj sprowadzeni włoscy artyści, którzy właśnie we włoskim stylu przebudowali to miasto i wszystko się zgadza, ponieważ założone zostało na dawnym rzymskim forcie, który znajdował się po drugiej stronie rzeki.
Była to północna granica imperium, tak zwany Limes na Dunaju. Oczywiście w czasach Marka Aureliusza prowadzone były wojny z Markomanami, dlatego był to bardzo istotny fragment imperium. Tworzono tutaj mnóstwo obozów warownych, castrum, między innymi ten tutaj nad rzeką Inn nazywał się Batawia i rzekomo od tej nazwy pochodzi dzisiaj Pasawa. Na dodatek była to granica pomiędzy dwoma prowincjami rzymskimi, Recją i Noricum. Później na ruiny tutejszego obozu wędrownego, Tego obozu wojskowego przybył święty Severus, a chrystianizował te tereny w wieku VIII Bonifacy. A tam za moimi plecami i tutaj właśnie pozostałości tego kastrum i Muzeum Rzymskie. Znajdujemy się z widokiem, nie bezpośrednio na, ale z widokiem na słynny punkt styku trzech rzek, czyli Dunaju oczywiście, ale też od północy wpływa do niego rzeka Ilz, a tutaj widoczna potężna już na tym etapie rzeka Inn, ta sama, która płynie przez Innsbruck, ta sama, która wypływa z alpejskich szczytów Tyrolu, ta sama, która łapie do siebie rzekę Salz, rzekę Salzach, ta, która płynie przez Salzburg, co oznacza, że tutaj był istotny punkt na trasie handlu solą. Tak. I to jest właśnie wieża, która ostała się po średniowiecznym mieście, zwana też Salzkager, w której gromadzono bardzo, bardzo cenny w ówczesnych czasach materiał, jakim była sól, i na tym zarabiała właśnie Pasawa. Tęskniliśmy za siłownią, ale od razu mówimy, że liczba schodów nie jest wprost proporcjonalna do liczby grzechów raczej.
Jak wnioskujemy z tej tablicy, w 1683 roku cesarz Leopold I wraz z wysłannikiem papieskim kapucynem Marco d'Aviano w tym oto kościele na terenie tego sanktuarium modlił się o pokój, a właściwie o zwycięstwo nad Turkami, a w tym czasie Jan III Sobieski raczej przygotowywał się do wojny.
Chętnie użylibyśmy drona, ale nie mamy tutaj pozwoleń, nie załatwialiśmy tego, żeby pokazać Wam, jak charakterystycznie położone jest miasto. A jak wejdziecie sobie na pierwszą lepszą mapę, czy na Google Street View, to zobaczycie właśnie tam stare miasto położone jest na takim wąskim jak igła cyplu, w formie ujarzmionego przez dwie rzeki półwyspu. Nie wiem, czy Ania wspominałaś o gigantycznych powodziach. Ostatnia była w 2013 roku. Z wiadomych powodów miasto położone w ten sposób musi być mocno zagrożone przez powodzie, tak bardzo zależnych od górskich roztopów rzek jak Inn czy Dunaj. A teraz posłuchajmy dzwonów nad Pasawą w samo południe, bo to wyjątkowe miejsce na mapie Europy, również na mapie chrześcijaństwa. Mówi się, że najbardziej wierzące miasto na terenie Niemiec.
Ten dźwięk rozbrzmiewających dzwonów w kilkunastu kościołach jednocześnie o 12 w starym, średniowiecznym mieście tak pięknie położonym, o tak pięknej porze roku, z tak piękną pogodą, to jest pewien trudny do opisania, niepodrabialny genius loci, który wciąż można zarejestrować gdzieś w Europie.
Biskupi pasawscy byli później potężnymi władcami, książętami z własnym odrębnym państwem. Dwóch z nich podobno miało nawet korzenie piastowskie. Gerard Labuda czy Kazimierz Jasiński sugerują, że jednym z biskupów Pasawy był Wysz, nieślubny syn Mieszka I.
Kłódki na mostach. Przypominam, że to jest zwyczaj rzymski również. W Rzymie się narodził. Kto oglądał nasz odcinek specjalny o Rzymie, w 10 mało znanych miejscach, ten już wie. A teraz kawa. Kawa, wczesna kawa.
Pasawa jest także miastem studenckim. Można tutaj spotkać bardzo wielu studentów, a my akurat jesteśmy w kawiarence, która jest dosłownie kilkaset metrów od uniwersytetu.
No teraz jak przyświeciło słońce, jak ta roślinność tutaj i winorośla na murku pokazały się w pełnej krasie, to faktycznie ten klimat śródziemnomorskości tutaj jest wyczuwalny. A teraz zobaczymy, jak wygląda najważniejszy plac w mieście.
Jedną z dwóch architektonicznych perełek Pasawy jest bez wątpienia ta ogromna, imponująca katedra pod wezwaniem świętego Szczepana, która jest właśnie budynkiem bardzo barokowym, który został przebudowany właśnie podczas wspomnianej ingerencji, czy też przebudowy włoskich architektów i artystów. Na tyłach znajduje się dawny pałac biskupi, w którym dzisiaj mieści się skarbiec oraz muzeum katedralne. Koniecznie trzeba wejść do środka katedry, ponieważ tam znajdują się największe na świecie organy katedralne, więc zaraz i my to zrobimy. Wejdziemy do środka i je zobaczymy. No jednak ich nie zobaczymy, bo są calutkie w remoncie.
Ale za to zobaczycie je wy na tym plakacie promującym koncerty organowe.
Czasami możecie się też spotkać z określeniem katedra pod wezwaniem świętego Stefana. I to jest dokładnie tak samo jak w Rzymie. Tam czasami też Szczepan i Stefan są wymiennie jakby określane i używane. A tutaj jest najstarsza gotycka część katedry.
Za chwilę wyślemy kartki na Dzień Matki prosto z Pasawy i wejdziemy w głąb Starego Miasta, no i przede wszystkim do celu najważniejszego, tego punktu. O, tutaj widzicie go z góry.
Zobaczcie, jaka przepiękna rycina, jeszcze z nazwą Patavium, jeszcze inną, która prezentuje miasto w szczycie swojej potęgi, tuż przed momentem, jak Maksymilian I Habsburg zagarnął monopol Pasawy na handel z solą. No to już było jakby pochlapane. To też jest takie życiowe, jeśli się uzależniasz od jednego produktu, to jak tylko przyjdą gorsze czasy, masz problem. Natomiast zwróćcie uwagę tutaj na ten budynek, to jest Oberhaus, swego czasu największa twierdza w Europie. Tych twierdz na terenie wzdłuż Doliny Dunaju było bardzo dużo, potem kolejne pokonały, ale dzisiaj można również ją zwiedzać. Została wybudowana przez biskupa i na pewno przydała się w momencie, kiedy Wiedniowi groziło zdobycie przez Turków i cesarz austriacki, Leopold akurat I, tak jak Ania już powiedziała wcześniej, przybył tutaj, gdzie ustalano ostateczne szczegóły odsieczy wiedeńskiej i obrony wiedeńskiej, również prawdopodobnie z Janem III Sobieskim.
Można tu zobaczyć takie tabliczki. <laughs> Ort. Miejsce to nazywa się Ort. Ta tabliczka to potwierdza. Dla tych, którzy oglądają nasze odcinki i znają nas, odcinki zwłaszcza z Włoch, ta nazwa może się kojarzyć jednoznacznie i słusznie, natomiast tak naprawdę nazwa ta związana jest z miejscem. Ale to nie wszystko, bo w tym odcinku pojawi się jeszcze jedno miejsce <laughs> związane ze słowem Ort, Orte.
No i proszę Państwa, Dunaj. Najpierw przyjrzyjmy się tutaj posągowi Emerenz Mayer, pochodzącej z Pasawy, poetki i pisarki, która niestety musiała wyemigrować z Bawarii do Stanów Zjednoczonych, co zdarzało się o dziwo często. Tam widzimy właśnie potężną twierdzę Oberhaus. A teraz odwrócimy kadr, by przyjrzeć się pięknemu, modremu Dunajowi, dzisiaj zdecydowanie ciemniejszemu niż w tytule. Oddali widzimy nadchodzący statek, najprawdopodobniej kończący wycieczkę po Dolinie Wachau, już po austriackiej stronie, którą to Dolinę Wachau w pięknych okolicznościach morelowych mieliście okazję już w sumie oglądać w jednym z naszych odcinków. Do niego serdecznie odsyłamy, a tam udamy się za chwilę, żeby skulminować naszą nie tyle falę powodziową, co wędrówkę po mieście w tym najbardziej charakterystycznym punkcie dla Pasawy. Widzicie, nie trzeba mieć drona, żeby pokazać niesamowite zjawisko, które tutaj następuje. Zacznijmy od najkrótszej rzeki, która spływa z tak zwanego lasu bawarskiego, chociaż to jest nazwa pasma górskiego, więc woda jest najczystsza, prawie źródlana, w związku z tym ciemna.
Tutaj jest Dunaj, który niesie w sobie różne utwory, które zdążył bardzo często w Górnej Bawarii na przykład osadzić na brzegu. No i mamy Inn, który jest rzeką bardzo górską, która niesie z sobą mnóstwo materiałów alpejskich, które dodaje jej rzeka Salzach, więc zobaczcie, jak ta gęstość i kolory wody tutaj się mocno ze sobą różnią.
No i jesteśmy w miejscu połączenia trzech rzek. I jest to jedno z najbardziej niesamowitych miejsc nad Dunajem, a może w całej Europie w ogóle. No i nie pozostało nam nic innego, jak udać się do twierdzy, a potem na późny obiad, albo na obiad o kolację, albo na odwrót.
Albo na odwrót.
Zupa nie należy do najlżejszych, na pewno.
Zum Alten Brauhaus, czy też Altes Brauhaus. Brauhaus, przepraszam. Mimo że trzymam piwo sygnowane datą 1567, jeszcze przed odsieczą wiedeńską, to browar w tym miejscu funkcjonuje od roku 1333 i szczęśliwie przetrwał wielki pożar, o którym Ania mówiła. W związku z czym budynek wciąż ma taki styl średniowiecznej karczmy, która w świetnej lokalizacji była, więc obsługiwała wszystkich tych handlujących wzdłuż Dunaju, którzy zapewne tutaj zaglądali po przybiciu do brzegu. Ale do brzegu środek jest pusty, bo jest piękna pogoda, więc większość osób siedzi na zewnątrz przy bardzo strategicznym miejscu, wciąż funkcjonujący jak przez kilka wieków most na drugą stronę, obok Jan Nepomucen, jak żeby nie mogło być inaczej. A tutaj mamy co? Zupę kartoflaną, Kartoffelsuppen, która doskonale się przyda jako rozpoczęcie naszej mini uczty, dlatego że mówię, że mini, ponieważ można tutaj owszem zjeść za kilkanaście euro porządne jedzenie, ale to wszystko, co zamawiamy, na przykład 4 pyszne bratwurstle, które są typowe właśnie dla Bawarii, mocno ziołowe, bardzo je zawsze lubię, często kupujemy do Polski, położone na kiszonej kapuście z mnóstwem <laughs> kminku w środku i ciemnym chlebem, również kminkowym. To wszystko jest za kilka euro. I zaraz przyjdą Ani knedle ze śliwkami w środku, też za kilka euro. Ja osobiście preferuję, nie wiem jak wy, słodkawą kiszoną kapustę, nie kwaśną. To jest bardzo słodka. To też jest genius loci.
No dobra, jedna kluska może spalona.
Chyba tylko posypka z kruszonki, albo nawet nie.
Ale to jeszcze nie koniec. Może się uzbiera kluska.
Oby, oby.
Oczywiście spóźniliśmy się, ale to też nie jest wielkie zaskoczenie. Wiedzieliśmy, że po 17 już nie wejdziemy. Natomiast to nie jest klasyczny zamek, to nie jest klasyczny pałac, to nie jest klasyczne muzeum. Tam też jest schronisko młodzieżowe, jest hotel. Także najcenniejszym obecnie o tej godzinie dla nas wątkiem jest, muzeum też jest, wątkiem jest widok. Widok z tarasu i restauracji.
Cóż za piękne zwieńczenie dnia. Tak naprawdę możemy tutaj zobaczyć nasz dzisiejszy dzień w pigułce. Najpierw byliśmy tam, potem wspięliśmy się tam, potem tutaj po Starym Mieście sobie chodziliśmy, byliśmy też tam. Moglibyśmy tak naprawdę powiedzieć, że to już wszystko w dzisiejszym odcinku, ale nie, ponieważ mamy jeszcze ciekawy epilog. No i niestety pogoda nam się popsuła z przyjemnych 23-4 stopni na 14. Na dodatek przed chwilą tak strasznie lało, jest bardzo mokro. Jedynie te kwiaty tutaj dodają uroku okolicy, chociaż nie tylko, bo także ten ogromny klasztor. I to jest właśnie nasz epilog. Jesteśmy w miasteczku, w którym także nocujemy, Fürstenzell. No i właśnie tutaj chcieliśmy zakończyć nasz odcinek, ale wcześniej jeszcze pójdziemy na kawę.
Matko Boska, jaki on duży. No w sumie jak na cysterskie opactwo przystało. A propos Matki Boskiej, to jak zobaczycie sobie w statystykach, właśnie Dolna Bawaria, już nawet nie cała Bawaria, która się kojarzy, że jest bardzo katolicka, ale Dolna Bawaria deklaruje tutaj ponad 80% osób wciąż wyznanie katolickie. To obok Zagłębia Saary chyba najbardziej katolicki region w Niemczech i nie tylko, bo jak ograniczyć Europę do malutkich regionów, to i w całej Europie będzie bardzo, bardzo wysoko, nawet wyżej od większości polskich regionów. Henryk VIII już w XIII wieku ufundował ten klasztor. On dzisiaj dominuje nad okolicą i spodziewamy się, że w środku oczywiście będzie full of barocco. A jak barocco, to jeszcze Wam coś powiem ciekawego, ciekawe, gdzie pójdziemy na tą kawę, bo połowa tutaj knajpek, kawiarni, które widzimy, jest włoska, z włoskimi nazwami. I nawet jakaś światłość nam nastała, ale z tamtej strony.
No jest.
No proszę Państwa. Rzym pewnie nie słyszy, ale swoją drogą właśnie bawarski i austriacki naddunajski barok śmiało może konkurować z rzymskim.
Smak Wenecja.
Czyli jaki? Jakiś wymieszany taki.
Wenecja.
Specjalność zakładu.
Ale jest tutaj dużo tych, moim zdaniem, wiśni. W ogóle jaka historia? I sobie od razu porozmawialiśmy z panami.
Dobra.
Porozmawialiśmy sobie po włosku. Fajnie, fajnie.
I jeszcze jedno wspomniane przeze mnie. No i właśnie, jeszcze jedno miejsce z miejscem Orte związane, bo to jest zamek Ortenburg w miejscowości Ortenburg.
Tu czytamy, że historia rodu Ortenburg rozpoczęła się w 1120 roku przez grafa Rapoto I. Imię Rapoto też mi nie pasuje do Niemiec.
Gdybyście byli tutaj na przykład z dzieciakami, no to do zamku przylega taki park dzikiej przyrody ze zwierzętami na powietrzu, na wybiegu. No dobrze, ale już kończymy. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek.
Ptaki nam przepięknie dokazują, to znak, że jest koniec maja, początek czerwca. Mamy nadzieję, że pogoda się poprawi, gdy pojedziemy na północny zachód od tego miejsca, trochę pod prąd Dunaju, a później do Saksonii.
Już teraz zapraszamy.
Na razie.